Maryja była blisko codzienności. Zaprośmy ją do naszej. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy oni odjechali, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka. Z Egiptu wezwałem syna mego. Przyjęcie słowa życia nie oznacza łatwej i spokojnej drogi. Patrząc na Twoje boleści, Maryjo, dostrzegamy, jak wiele wyrzeczeń i poświęceń podjęłaś, aby strzec najcenniejszego daru, swojego Syna, Jezusa. Matko bolesna, wyproś nam wszelkie cnoty potrzebne do naśladowania Jezusa w dźwiganiu krzyża codziennego naszych obowiązków, chorób i słabości. Litania do Najświętszej Maryi Panny Wniebowziętej. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. O Maryjo, która ze świętym utęsknieniem pragnęłaś połączyć się z Twoim Synem, módl się za nami. O Maryjo, przy której błogosławionym zgonie byli obecni święci aniołowie, módl się za nami. O Maryjo, którą przy śmierci najukochańszy Syn Twój odwiedził, módl się za nami. O Maryjo, któraś najczystszą duszę swoją w ręce Stworzyciela Twego oddała, módl się za nami. O Maryjo, której panieńskie ciało zawsze było przybytkiem boskim, módl się za nami. O Maryjo, której święte ciało nie było wydane na zniszczenie, módl się za nami. O Maryjo, wzięta z duszą i ciałem do nieba, módl się za nami. Od zbytecznego przywiązania do stworzenia, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Od nieumiarkowanego smutku po stracie naszych przyjaciół, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Od wszelkich chorób i boleści duszy i ciała, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Od śmierci w grzechu, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez błogosławione zaśnięcie Twoje, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez radosne zmartwychwstanie Twoje, wybaw nas wstawieniem się Twoim.
Przez chwalebne Twe przyjście do nieba wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez ukoronowanie Twoje wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez niewypowiedziane radości Twoje i chwałę wybaw nas wstawieniem się Twoim. My grzeszni, prosimy Cię, wysłuchaj nas, abyś nas we wszystkich naszych strapieniach pocieszać i wspomagać raczyła. Prosimy Cię, wysłuchaj nas. Abyś nas od podstępu złych duchów bronić raczyła. Prosimy Cię, wysłuchaj nas. Abyś nam dobrą śmierć uprosić raczyła. Prosimy Cię, wysłuchaj nas. Abyś nam w godzinie śmierci przebaczenie wszystkich grzechów naszych uprosić raczyła. Prosimy Cię, wysłuchaj nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty wejrzałeś na pokorę Najświętszej Maryi Panny i wyniosłeś ją do godności Matki Twojego jedynego Syna, a w dniu dzisiejszym uwieńczyłeś ją najwyższą chwałą. Spraw, abyśmy zbawieni przez śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, przez Jego prośby mogli wejść do wiecznej chwały. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dziękuję, że trwasz w modlitwie. Niech Maryja wyprasza Ci potrzebne łaski. Zostań z nami na kolejny dzień nowenny i subskrybuj, by nie przegapić żadnego dnia. Z Panem Bogiem.